Cześć i czołem, drodzy widzowie! Znów mamy styczeń, jak co roku jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. W tym roku mamy dwudziesty dziewiąty finał. Już myślałem o tym wcześniej, chciałem się przygotować, chciałem rzucić coś naprawdę mocnego. No ale mamy rok pandemiczny, dużo spraw nie udało się przygotować, nie udało się załatwić. A nawet jakbym wymyślił jakieś naprawdę super odjechane atrakcje, to i tak z powodu reżimu sanitarnego nie moglibyśmy się razem bawić. Ale nie chciałem odpuszczać. Bardzo lubię tą inicjatywę Jurka, dlatego że to jest taki moment w roku, kiedy większość ludzi jest uśmiechnięta, pozytywna, chce coś zrobić razem i w tym smutnym jak domyślacie się, co każdy wstawi sobie coś swojego kraju. Jest to taka fajna gwiazdka zimą, kiedy ludzie naprawdę się cieszą, są razem, mają wspólny cel. Wszyscy wtedy pamiętamy, choć przez chwilę o tym, że są dzieci i seniorzy w tym kraju, którzy mają pecha, cierpią i potrzebują pomocy. Także jest to szczytny cel, ale też nie ukrywam, ja mam w tym, aha, prywatny interes. Lubię wystawiać aukcje, rzeczy na aukcję WOŚP-u, bo jeszcze się nie zdarzyło, żeby kupując ode mnie przedmioty i odbierając, żebym nie trafił na kogoś fajnego. Właściwie do tej pory wszyscy ludzie, którzy coś ode mnie yy, wylicytowali na WOŚP i odebrali, to są moi znajomi i przyjaciele, których serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. Także i w tym roku coś wystawiam. Były dwa pomysły. Jeden to był uran, ale jego zostawiamy na okrągłą trzydziestą rocznicę. Yy, miałem też drugi pomysł, ale niestety się okazało, że tego nie mogę zrobić, bo miałbym problemy. I koniec końców stwierdziłem, że jednak mam coś, co mogę tak po prostu klasycznie wystawić na sprzedaż, a kiedy sytuacja się poprawi, jak będzie trochę bezpieczniej, trochę spokojniej, to szczęśliwy zwycięzca będzie mógł przyjechać, odebrać, jeszcze przy kawie czy herbacie posłuchać mojej opowieści, czy na temat tego przedmiotu, czy na jakieś inne tematy. Niektórzy z Was już kiedyś tam wiedzieli, chociaż nie no, nawet parę razy w filmach się chwaliłem. Przez kupę lat, bo będzie to mniej więcej dziesięć, byłem strzelcem. Strzelec to jest taka organizacja podobna do harcerstwa, tylko bardziej paramilitarna. I jesienią dwa tysiące osiemnastego roku dowiedziałem się, że na początku dwa tysiące dziewiętnastego na uroczystościach y, mam być odznaczony. I nie chciałem jechać na uroczystości w starym ripstopie i to nie miałem dwa tysiące dziesięć, tylko tego jeszcze w kroju dziewięć trójki, czyli dwie kieszenie na dole, dwie u góry, który mam do dziś, on jest okrutnie powycierany i zniszczony i ściorany. Uznałem, że wstyd by było w czymś takim jechać, a do Goreteksu szpilką też do kitu się cokolwiek przypina. Dlatego też poprosiłem Annę Raczkowską, Zostawiam Wam w aukcji link tam do niej, ona mi właśnie uszyła. Ma taki projekt Raczkowska szyje, ona ma dużo projektów. Raczkowska szyje, rzeźbi, gotuje i bugie, ona, ona robi wszystko po prostu, tak? Ale między innymi szyje. Pozdrawiam Anię serdecznie z tego miejsca. I ona mi uszyła właśnie na bazie munduru Sił Zbrojnych R P, Wojsk Lądowych, zrobiła mi przeróbkę. Przeróbka polegała na tym, że patki z oznaczeniem stopnia używane w strzelcu, kołnierzowe, mają taki kształt, że do oryginalnego kołnierza tego munduru wcale nie pasują. Niektórzy mimo to, zauważyłem, naszywają te patki mniej więcej gdzieś tutaj na połowie kołnierza i to wygląda tragicznie. Nie mając za dużego budżetu i mając mało czasu, chciałem, żeby było w miarę ekonomicznie, ale też względnie ładnie. Dlatego Anna po prostu przerobiła kołnierz tak, żeby pasował do tych patek. No i tak została bluza przerobiona, ma wszystkie naszywki i oznaki, jakie powinna mieć, związane ze Związkiem Strzeleckim. Działałem w Związku Strzeleckim Strzelec Józefa Piłsudskiego. W marcu były na rocznicę śmierci pułkownika Leopolda Lisa-Kuli wielkie uroczystości i tam właśnie chyba jedyny raz publicznie występowałem w tym mundurze. Parę razy jeszcze zdarzyło mi się go założyć przy innej okazji, ale teraz jestem już na innym etapie życia. Praca, rodzina, inne w ogóle sprawy, inne problemy. Zwyczajnie nie miałem już czasu się angażować. Trochę też tam pomagałem chłopakom z harcerstwa, także uznałem, że akurat ten mundur w takiej formie nawiązującej bardzo mocno do lat dziewięćdziesiątych i wczesnych dwutysięcznych nie będzie już mi potrzebny, ale może dla kogoś będzie atrakcją jako kawałek historii. Dorzucam też do niego beret. No, beret był ze mną dużo więcej lat. Niestety, jak widzicie, jest już trochę ściorany. Mnóstwo wspomnień. Yy, ale mam nadzieję, że teraz będzie to cieszyć kogoś innego, że dzięki aukcji tego munduru poznam kogoś fajnego, no i że razem zrobimy coś dobrego w imię szczytnej idei. Dziękuję Państwu za uwagę. Link do aukcji na Allegro zostawiam w opisie, wystawiam na siedem dni. Tak jak powiedziałem, już z góry już gratuluję zwycięzcy. Wtedy też na priwa się dogadamy, gdzie, kiedy, jak już będzie w miarę bezpiecznie, mam nadzieję, i do tego zachęcam, żebyśmy się spotkali na żywo i pogadali. No ale w ostateczności już wyślę paczkę, chociaż wolałbym poznać się i pogadać, bo to jest dla mnie wartość dodatnia WOŚP-u. I bardzo żałuję, że w tym roku jest pandemia, bo też lubiłem te wszystkie eventy, kiedy ludzie się zjeżdżają, tu jest Automobil Klub, tam są jacyś modelarze, wystawiają swoje rzeczy, tutaj ktoś grochówkę gotuje, tu są pokazy strażaków, bo to jest coś fajnego, co w tym zimowym okresie tak pięknie jednoczy ludzi i powoduje, że się wszyscy uśmiechają. Dziękuję za uwagę, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć!